Baby, what hurts the most is when you become so cold. You're starting to hurt my heart. You left me here.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Siekiera, a to będzie odcinek z K- Skywarsów. Yy, taki minigame, oh yeah, dobra. No niestety sam, sami sobie zagramy. Smutno mi nie jest. O Jezu. Yy, mamy wędkę. Wętuj się, wętuj się. Mamy wędkę. Co teraz, co teraz? Nie wiem co teraz. E, tutaj jest jakaś skrzynia i będziemy próbować się do niej. Nic ciekawego, ale na wszelki wypadek sobie wrócimy tam, gdzie przyszliśmy. Skąd przyszliśmy. Weźmiemy sobie... Tak powinno mi, mi być wygodnie. Sobie pójdziemy na, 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 na drugą wyspę. O fik. O fik. Mam nadzieję, że nikt mnie nie zrzuci. Patrzymy chwilę i siup. Czyżby ktoś tu jest? O Jezu święty, o Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu. Dobra. <laughs> To zobaczymy się na następnej arence. Że magnifik, jestem. E, dobra. Niestety tamto zakończyliśmy porażką, więc zaczniemy następne. I jestem ciekaw, jak nam teraz to wyjdzie. Skrzyneczka. O, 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 żelazny, żelazny, no nie wierzę, żelazny mieczyk. Tam jakiś, jakaś sexy girl. Sexy, sexy girl na mnie czyha. Może chce, żebym ją zgwałcił. Nic nie jest wiadome w Minecrafcie, nic e, bla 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 bla, co to było? Tutaj to dupa jest trochę, tu, dupa, tutaj to dupa. A dobra. Pójdziemy się zapoznać z tamtą. Je! Jakaś świnia mnie chciała rzucić. Siekierę chciała rzucić. Dobra, na razie wszystko dobrze. Kuta pięć. Kuta pięć. Przepraszam, jest tu ktoś? Witam. I żegnam. O Jezu.
Uuu. Dobra. To witam, <laughs> znaczy... Dobra, zobaczymy się na, na drugiej arence. Jesteśmy na drugiej albo trzeciej arence. Dobra. Mm, teraz nam powinno wyjść. Nie wiem jak, ale powinno wyjść. Słoneczko w nas świeci. Okej, okej, yeah, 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 yeah. Dobra, napisałem sobie pozdrów YouTube. I, i, i mamy. Co to? Co to? Nie wiem, co to. Uhuhu. Witam cię. Chyba w ciebie rzucę jajeczkiem. Tego nie było, bo nie trafiłem. Mm. Nic ciekawego tutaj nie ma. Dobra, mamy żelazną. A to tak bardzo z żelazną siekiery. Tego już sprawdzałem. Down. Ej, moja druga. Moja druga. Uważaj. To zły pan. Ej, ti, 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 ti. O, ti, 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 a ti. <laughs> Dobra. Ej, udało nam się zebrać buciki. Chyba nikogo tutaj nie ma, to zjemy jedno. Ała! Jedno magiczne jabełko. Spierdzielamy na górę. The Siekiera kontra Kuba. Kuba, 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 gdzie jesteś, Kuba? Dobra. Eee, nie widzę go. Jest mi z tego z powodu bardzo smutno. Ale dobra, to może... Może, nie wiem jak, ale może nam się uda... Uda dojść tam. Na środek. Ale w ogóle to dawno nie nagrywałem z tego Minecrafta, szczerze. Dobra, to lecimy.
Okej, szybko, szybko, szybko. Co tutaj jest? A, wszystko bierzemy, wszystko bierzemy. Może coś nam się fajnego trafi. O Boże, o Boże, o Boże. Eee, siup. Dobra, mam nadzieję, że to będzie lepsze. Wszelki wypadek. Dobra, jesteśmy ubrani. Gdzie Magnifique, gdzie on jest? Tu nam się nic nie przy... O! Tu też nic nie będzie, także, także spierdzielamy na górę. What the fuck? Ty świnio! Świnia to jest. Uhuhuhu. Je, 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 je. Dobra, no niestety nam nie wyszło, także zobaczymy się w czwartej albo trzeciej arence. Dobra, nie wiem, które to jest już arenka, ale nie, chyba na tej nie grałem. Mm. Aż napiszę pozdrów. Pozdrówcie YouTube. Plus uśmieszek. I poszli! Jej. Ten z wędką chce kogoś sobie złowić. Ale mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nikt mi tutaj krzywdy nie zrobi. Pomyłka. Dobra. To... To, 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 to już będzie ostatnia arenka, także... Także to już prawie koniec jest. Dobra, witam was w ostatniej... Znaczy witam, no w ostatniej arence. Pozdrówcie, ty to jest standard. Yy, mam nadzieję, że was ktoś pozdrowi. I mam nadzieję, że chociaż tą jedną rundę zakończymy zwycięstwem, bo... Bo, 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 bo ciągle spada.
I dobra. Moje okularki są. Yeah, bitch. A dobra, już spadliśmy. Praktycznie podobne itemy do tamtych poprzednich. Jest tutaj jeszcze jakaś skrzynka. Fuck! Jak ja pajęczyny nie lubię! Jeszcze czkawka. Nie, to mi się na nic nie przyda. Jakbym miał jeszcze jedno, a to jest tylko jedno. No nie wiem gdzie teraz. Wypierdzielaj. Siema. Siema tam, siema. Nie słyszymy. Jep. Dobra. Jezu, myślałem, że ktoś tu... Wypierdzielaj mi stąd. Mm. Żelazne, żelazne buty. O, ty świnio! No niestety. Dobra. Mam nadzieję, że wam się spodobał odcineczek. E, zasubskrybujecie, zalajkujecie, jeżeli wam się spodobało. E, mam nadzieję, że będziecie czekać na więcej moich materiałów, także cześć, na razie, pa!